Czy nagrywałem? Okej. Guys, pierwszy raz kamerki. Ohoho, jest i Rzempik chyba po tej stronie. Jestem ja. Rzempik, przywitaj się.
Nie no, pierdol się, kurwa.
<laughs> Gramy w Bedwarsy, bo sądzę, że to będzie chyba najlepszy tryb. Jakby... Spadłem.
Serwuję.
<laughs> Graliśmy chwilę temu w Minecrafta, próbowaliśmy przejść Minecrafta. Przez ponad godzinę nie udało nam się. Kompletnie.
W sensie przez ponad godzinę próbowaliśmy przejść Minecrafta na dwóch światach i...
Widziałem, jak spada.
Kurwa mać.
<laughs> Widziałem, jak spadasz. Dobra. Wydaje mi się, że to będzie dosyć spoko giereczka. I guess.
Mhm, już to kurwo widzę.
Jakby się nie mogę doczekać, aż usłyszę, jak drzesz japę. Okej, mamy cheatera już w grze. To nawet nie jest... Koleś nie udaje nawet, że oszukuje. Tylko tyle ci powiem.
Ale co to za satysfakcja jest, chłopie, z gry? Nie rozumiem tego.
Nie masz żadnej satysfakcji, to jest psucie po prostu gry innym. I budowanie statystyk sobie. No.
Ale ty jesteś w kurwę daleko ode mnie!
Dobra, zabiję go. S. Bo miał pewnie włączone budowanie, nie? I nie mógł zbytnio mnie bić.
O Boże święty chłopie, przecież ty jesteś w kurwę daleko.
Nie, stary, to jeszcze dwie drużyny tylko do ciebie mam. Dwie drużyny rozwalę i...
Ja jestem różowym.
Poważnie ci mówię. No tak, i idź do zielonego, rozwal zielonego, ja rozwalę żółtego i już jesteśmy obok siebie. Nie buduję speed bridge'a, bo się boję, że spadnę, a zależy mi na tym, żeby jeszcze rzepika rozwalić na tym jednym życiu.
O! Dalej.
Jakiś bug? Nie, nie, dobra. Też myślałem, że jest lag serwera. A żółtego nie było, o tyle ciekawe.
Nie wiem, może gdzieś poszedł.
Nie, nie ma go. Na tabie sprawdzałem. I zielonego, nie, nie ma żółtego.
Jest.
Jest pomarańczowy, pomarańczowy jest.
No zobacz, jest. A, no to...
I zielonego też nie ma. Siema.
Kurwo jebana! Kurwa!
<laughs>
Nie! Zostaw to łóżko! Zostaw! Kurwa! Zostaw! Ty kurwo, jesteś kurwą jebaną, pierdol się, nie cierpię cię, kurwa.
Ajaj.
I nawet mnie na miecz nie jesteś, no i co, ja mam cię kurwa łapką sklepać?
<laughs>
No ja pierdolę taką robotę, kurwa, no nie? I się gdzieś kurwa jebana na górze zaczaiła pierdolona. Chuj ci w cipsko, pierdol się. Wypierdalaj.
Nie no i dostaję tapa na cipę!
<laughs>
Nie!
Oj, oj. Oj, oj. 1-0.
A ty łóżka nie miałeś.
Ja nie miałem łóżka, na jednym życiu jechałem, dlatego się musiałem schować. <laughs> Wystarczyło, stary, żebyś całkowicie się poświęcił, żebyś tylko mnie rozwalił. Wystarczyło mnie zwalić, żebym tylko spadł. <laughs>
Gra rozjebana! Widzowie! Rozjebana!
Oh god.
Nie no i znowu ta chujowa mapa.
O, ja uwielbiam tą mapę.
Kurwa jebana. Nie! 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 Nie.
<laughs> Oj. Love you so much, but you know, business. Oj, rzempiczek, pętliczek, pętliczek. Różowy guziczek na kogo wypadnie, na tego pęc.
Zabij się.
Don't be fucking ass, please.
Don't be, zamknij cipę. No i chuj mi się już tu buduje, a ja mam kurwa dopiero 3 żelaza, no pierdolę to.
Okej.
Rozjebana jest ta gra, no i wbij mi na bazę i chuj ci w cipę, no i jest.
<laughs> Okej.
Kurwo jebana.
Oh god, wyskoczy z mieczem. Ale się nie buduje do mnie, to o tyle dobrze. Więc to będę dla ciebie miły. Będę dla ciebie miły. Póki mi nie rozwalisz łóżka, nie biorę miecza. Okej? Tak możemy przysiąść na takie zasady? Please?
Nie! Pierdalam w tą dziurę! Nie!
<laughs> Oj, oj. 2, 2, 0. Konkretne. 2-0. <laughs> A to dopiero 5 minut! 5 minut gry! <laughs> Co się dzieje, Rzempik? Jakaś nie w formie dzisiaj chyba, co?
Po prostu tak mnie kręgosłup napierdala, że nawet się nie mogę poruszyć na krześle, jest przejebane, chłopie. Bo nie mogę mocno drzeć pizdę. Jeszcze mnie gardło w kurwę boli i zatoki mam zajebane.
O, mam dwa kapselki od Somersby na biurku jeszcze.
Oceanik.
Kiedyś pamiętam, mój stary tak wszedł do pokoju i mnie mega wystraszył.
Kurwa, ziemia.
Włożył sobie korki do oczu i mówi: <laughs> synku, to ja twój ojciec. Ja się mega wystraszyłem wtedy.
Czemu?
No bo wyglądał strasznie.
Jak kurwa korki do... co?
W sensie masz korki od napojów, nie? Te, co zakręcasz.
No.
On sobie włożył je w oczy i wszedł do pokoju, wiesz, tak mocno naciskając twarz i wystraszył mnie dosyć ostro.
To fajne było, ja bym beczkę cisnął, bo ja tak w szkole robię.
Znaczy, ja całkowicie szanuję za podejście, nie? Bo to było śmieszne. Masz o tyle szczęście, że jesteś dosłownie jakby naprzeciwko, po drugiej stronie mapy.
Szanuję za podejście.
Ale to nie zmienia faktu, że I'm gonna fuck you.
I'm gonna fuck you.
I'm gonna fuck you.
I'm gonna chuj ci w cipę.
Prawdopodobnie mam cheatera w grze i to jest mega.
No już do mnie leci właśnie różowy cheater. Nice, no to dziękuję.
Tak? Czerwony? Różowy? Bo ja mówię o czerwonym akurat, wiesz?
Ta różowy. No to różowy też, w sensie fioletowy taki bardziej.
Tak, różowy jest authentic cheaterem.
Także chuj mi w dupskę jak zawsze.
No, może mu zdążę rozwalić łóżko, wiesz? Jest może jakaś opcja.
Gdzie no typ już mi się tu kurwa wiesz.
Okej, typiarka jest No, coś jest z nią nie tak. Może zaraz ją wywalą.
Rozjebany types.
Oj, okej, zielony wykorzystał sytuację i wszedł do mnie. Jest źle, jest bardzo źle. Wiesz, jak nagrywam z kamerką, tak mi trochę nie działa myszka w Minecrafcie? Nie widzę jej kompletnie. O, okej! Zielony też jest cheaterem! Narzekał na różowego, że jest cheaterką, a sam jest cheaterem.
To pozdro. No i chuj mi w dupę już, typo mnie kurwa. O, pół HP mi zostało, pozdro.
O, zajebiście, dobra. Nie było tej gry kompletnie. Super gra, super, mi się podoba, mi się podoba. Jaka jest satysfakcja w ogóle z takiej gry?
1, 2, 1, 2 S.
Nie 1, 2, 1, 2, 1, 2, tak.
1, 2, 1, 2!
Dobra, widzowie, darujemy mu ten jeden punkt. 1, 2. Rzempik nie wygrał.
Wygrałem, żyłem przed tobą. A ty umarłeś, chuj ci w cipę.
O, pogadamy, pogadamy kiedyś się spotkamy na mieście, kurwa. Oktagon zweryfikuje. Oktagon zweryfikuje gościa.
O, tak, zweryfikuję. Idziemy na Fame MMA, mały skurwysynu.
<laughs> Ej, <laughs> na pewno ma z tobą? Nie wiem, czy pozwoliliby.
Ja bym z Adrianem poszedł na Fame MMA, rozjebałbym go kurwa z trzech ciosach.
Ile ty ważysz? Ile ty ważysz?
75.
O to wagowo jesteśmy na tym samym poziomie.
No.
A, no to nie, chyba. Czy ja jestem wyższy i to dużo wyższy od ciebie.
Ale wiesz, tam wyższość nic nie robię, jedyne co to to, że masz duże ręce, a tak to mógłbym cię na parter porobić, wiesz?
<laughs> Slenderman. <laughs>
Slenderman! Ja pierdolę.
Na parkę porobić? W sensie nie wiem, jak chcesz. Nie no, nie no, na FMA nie, co ty. Nie wydaje mi się.
Z Adrianem bym poszedł na FMA, wyzwałbym tą kurwę na FMA.
Z Adrianem to chyba nawet ja bym wygrał. To jakiś nie jest duży poziom.
Adrian to jest taka cipeczka jebana na strzała, no nie? Teraz jeszcze na MMA zapisuję ogólnie. Bo mi się nudzi na chacie.
Ale wczoraj sobie ugotowałem dobry obiad, tylko że przesoliłem i to ostro.
Debil.
No.
Nie, dobra, zamknij cipę, bo zaraz se maka chuj ci w cipę, wypierdalaj.
O, ej, to zrobię! O, ja sobie zaraz maka na Glovo zamówię, przyjedzie do McDonald's. A wiesz co ja sobie zamówię? 20 McNuggetsów, McWrapa z bekonem. Potem shake'a jeszcze.
Dobra, moja mama o 15 wraca z roboty, to jadę na kebaba do Jeleni.
O kurna, kebab, a McDonald's, chłopie, do czego ty porównujesz?
Wolę kebaba niż McDonald's.
Jezus Maria, to dlatego jesteś na wsi, tak? Jakby to jest już ten efekt mieszkania na wsi, powiedzmy.
Kurwo jebana. No po prostu kebab jest smaczniejszy niż kurwa McDonald's.
<laughs> Wczoraj gadamy z Popo i Prozurkiem, nie? Wiesz, to się... <laughs> To sobie gadamy i nagle Popo mówi, albym sobie kepsa opierdolił, nie? <laughs> I taka cisza i Prozurek. Może was zostawię, chłopaki, co? <laughs>
A. Ogólnie to tam ten, bo tam wy we trójkę
Business tour nagraliśmy wczoraj, tak. Ale taka, to była taka luźniejsza gra, to nie było, wiesz, jak z tobą, że o, krzyczymy! Czy ty spadłeś?
Wiesz, ja drę tylko japę na twoich filmach, jakbym z Prozurem i Popa nagrywać, to był ogarnięty, no nie?
Nie, nie. Tak, wiesz, też to był też taki czas, że było po 23 i się uspokoiliśmy trochę, nie, taka, wiesz, gra. Ale było śmiesznie, bo faktycznie jakby Prozurę pierwszy odpadł. Jakby widzowie to pewnie już widzieli na filmie, więc Prozurę pierwszy odpadł, potem się z Popo ścigaliśmy.
No to fajnie.
No, nie, fajnie wyszło nawet, nie? To ty? Nie, to nie jesteś. Ale z kim podobny strasznie do twojego? A, leć tak, kurwa, dobrze, dobra. Ciśnij go. Ciśnij, tylko ja wykorzystam sytuację. Okej, on dziwnie się zachował, kiedy chciałem go uderzyć. Nie wiem, czy on czasem nie ma automatic ataka. To może jest prawdopodobne. Oj, będzie ciężko. I co, znowu kolejny punkt stracę, bo zabiją mnie, tak?
No what the fuck? What's going on with my game? Ale to spierdoliłem. Totalnie. Oh god. O nie, ja nie ucieknę teraz.
Ty, a gdzie jest fioletowy?
Już nie żyję. <laughs>
Właśnie, że on żyje.
Nie, patrz, widzisz? <laughs> S? S?
A teraz już nie żyje.
Nie wiem, jak to się nawet stało, ale... Nie, zrobiłem to. Rzempiczek, entliczek, czerwony guziczek, na kogo wypadnie, na tego bęc.
Kurwa, zobaczył. Nie! Nie!
Co?
Nie!
O, znowu straciłeś coś? Pewno.
Spadłem.
Niestety.
Jak jebany debil.
Żywot psa.
Żywot psa, no to do Adiego bardziej powinieneś powiedzieć.
Spadłem. I fell down.
I fall down, yeah. Ta, do góry z TNT będziesz się kurwo jebana, chodź tu no. Pierdol się, jesteś kurwą i tyle.
O nie, czekaj, to był zły pomysł. Okej, ja poczekam, patrz na to.
Pierdalaj.
A, nie, wystraszył się? Dobra, ten koleś jest po trzasku, on stąd nie ucieknie, ale będzie do ciebie szarżował. On będzie chciał do ciebie pójść. Więc ja poczekam, aż się jakoś sytuacja rozwinie ciekawie. Zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co się stanie. Patrz, jaka to jest głupia sytuacja w ogóle. Hi guys.
Hi guys. Hi guys.
Idzie do ciebie. No, on ci będzie od góry brał. Ciekawe.
No i chuj mi w dupę.
Ciekawe, jak to się rozwinie.
A ty zamiast kurwa pomóc.
<laughs> Spadł prawie. Zaczął robić Ninja Bridge'a i spadł.
Kurwa jebana.
Hi. Zobacz, czy ktoś z tyłu nie idzie.
Kurwą jesteś, Kamil.
On idzie do siebie, jest coraz bliżej. Dobra. Stoi, patrzy na ciebie i kopie się, znaczy buduje się. Idzie pomarańczowy. Pomarańczowy wchodzi do gry. Ciekawe to się... Ja uwielbiam takie gry. <laughs> Ja uwielbiam. O, okej, shift mi się włączy, prawie spadłem.
Co ci się włączyło?
Shift mi się wyłączy podczas wstrzymania, nie wiem czemu. O, zrobił kolejną ucieczkę. Sobie. Do ucieczki. Okej.
<laughs> Oh god. To jest fajne, nie? O, jest pomarańczowy, czerwony chce ze mną walczyć, czy nie? Red.
Aha, on chce.
I don't wanna fight with you. Ale z tym będę walczył zaraz. Okej! Okej, to było dangerous. Jest taka piosenka Dangerous. Nie! Czerwony, nie idź do mnie! Nie! Oh god! Oh! A, fuck!
Dziękuję.
2-2. Okej.
<laughs> 2-2, gramy do 3.
<laughs> Jeszcze na wstępie, pamiętacie? Powiedział do 5.
Czy do 5? No to do 5.
Do 5.
Zobaczymy, jak będę miał teraz, wygram to do 3, jak przegram to do 5.
Okej.
<laughs>
Okej.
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 Okej. Nie no, gramy do 5, żeby było fair. Chuj, do 4, żeby na równie było. Nie widać tego? Nie widać tego.
Słyszysz czy nie?
No ktoś ci w drzwi napierdala!
Did you...
Idź, otwórz te jebane drzwi, ty pierdolony pojebie!
To jest wiertarka! To dobija się do mnie.
Wiertarka? Może ktoś ci zamek kręci.
<laughs> Sąsiad myśli, że mnie nie ma. Ostatnio...
Ty, a tak słyszysz otwieranie drzwi i będziesz musiał się napierdalać.
Powiem ci dwie śmieszne sytuacje. Pierwsza jest taka, że kiedy nagrywałem z Łezą, znaczy nagrywałem, to był live i był na tym Łeza między innymi, nie? To ja tam sporo się darłem, żeby trochę content zrobić. I potem jak skończyłem, wiesz, już tak wyluzowany, idę do łazienki, patrzę i w przedpokoju drzwi otwarte na klatkę, wszystko było słychać pewnie na tej klatce. I czy jeszcze każde wyzwisko, każdy krzyk mój był słyszany generalnie, nie?
O kurwa, chujowo.
To jest pierwsza cringe'owa sytuacja, która mnie spotkała. Druga sytuacja była taka, że dziwna. Wchodzę na klatkę i sąsiad wychodzi, taki miły sąsiad, lubię go, nie?
I sąsiedzi o tobie gadają.
Wygląda jak Mr. Beast trochę, szczerze powiedziawszy.
No.
Dlatego lubię, wiesz, jakby lubię już... Miło mu się patrzy, bo wygląda jak Mr. Beast. I masz takie, o, wygląda jak ten chłopak, nie? I on do mnie patrzy, o, ty żyjesz.
No.
A ja takie, no. I tyle. I koniec tematu. Spyta się, czy ja żyję i tyle. Ogólnie on wie, że ja youtuber. Chyba ojciec mu powiedział. Bo spyta się, jak tam u kebaba. Ja mówię, dobrze.
I ogląda tego najebanego Zempika.
Nie, wątpię, aby ogląda. Jakby...
A twój tata ogląda nasze filmy?
Ogląda Kiepsa i Bekę z życia. Kebaba nie. Kebab Gamesa nie.
No to w sumie dobrze.
No, w sensie też jakby, wiesz, jego gry zbytnio nie interesują, tak. Ciężko, żeby był targetem, no.
Reklama.
Pamiętam kiedyś ojciec powiedział, żebym wymyślił scenariusz, gdzie wystąpi on. Ja mówię, o czym ty mówisz? On, no, zrobimy taki film, typowi ojce. Oczekiwania versus rzeczywistość, że wiesz, będzie ktoś gruby i potem będzie on. Jako oczekiwania, że on, a rzeczywistość, że ktoś gruby. Ja takie, oj, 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 tato. <laughs>
Za duże mniemanie o sobie, stary.
Znaczy on ogólnie jest wysportowany mega, nie? I jakby to jest taka osoba... On by ci najebał.
Tak jak ja.
On by ci najebał. Fest. Jest spoko, nie? Jakby nie tak, żebym go wymienił czy coś w tym stylu. Jest spoko. Ale jest czasami śmieszny. Nie przemyślę czasami, co powie.
To czy kopia mnie, tak?
No. Czy, nie, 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 kompletnie przeciwieństwo ciebie.
O, ale mi po płucach poszło! O, jak ta marihuana palona 2 dni temu, co?
Nie wiem, czy to dobrze że powiedziałeś na YouTubie.
No chyba ludzie nie mają do tego problemu.
Chyba ludzie, nie wiem, jakby... Ja nie palę, żeby nie było.
Co?
Fuck!
Wód.
A co chciałeś, bo film nagrywam. Tym problem teraz, że jak nagrywamy z kamerkami, to już nie mogę na przykład patrzeć na telefon, bo widzowie to widzą. Muszę udawać, że jestem skupiony na grze.
Nie musi.
Tak, Rzempik, podczas gry z tobą zazwyczaj patrzę w telefon.
Wiem.
I SMS-uję jeszcze z innymi osobami.
Kurwa szmata. Pierdolę tą grę! Wyjebane mam! Kurwa!
Do 5, tak?
Suko.
5 czy do ilu chcesz?
Kurwą jesteś jebaną, wypierdalaj. Nie, no i on nie spada, nie! Ja nie wiem, jak ta gra działa, że zawsze jak on mi tak zrobi, to ja spadam, ale jak ja mu tak zrobię, to on nie.
Krystian, ja po prostu znam zasady jakby aerodynamiki fizyki w tej grze.
Mhm. Aerodynamiki, fizyki, kurwa, twojej starej na mordę siadającej.
To jest gorzej. O, i patrz na to. Skoczy? Pięknie skoczy. Ja się teraz zatrzyma, a nie? Dobra, pobieg dalej. Dobra.
Kurwą jesteś, pierdol się. Pierdalaj.
Masz, Miki, masz tutaj, masz, patrz, patrz tam, patrz. O coś, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Patrz, spójrz do tyłu. Spójrz na mnie. Daję ci to. Daję ci to. I daję ci to. I walcz ze mną.
Kurwą jesteś. Kurwa, co jest? Ale bak, ale bak! Ty kurwa! No nie, byłem w jebanych klockach!
Ja wiem! Bo ja wiem, bo ja znam ten bug. Ja wykorzystuję go często. <laughs> Patrz, generalnie to jest takie coś.
Dobra, dzięki, wygrałeś, kończymy, widzowie, papa, do następnego.
Nie, dawaj do 5, do 5 dawaj.
Nie, pierdolę, Eluwina, panowie i panie, na.
Nara!